Działa?
No i łatwo się domyślić, że jak jesteśmy we dwójkę, to czeka Was odcinek e, z duosów w kodzie.
Dwójek.
Po prostu. E, tak, kiedyś graliśmy dwójki w trójki, czy tr- trójki w dwójki.
No tak.
No ale to kiedyś. Już na szczęście dodali duo i jak nie ma tego trzeciego, to...
Trzeba zagrać dwójki w trójki, bo lepiej nam szło.
Yy, co patrząc po tym, że ostatnio idzie jak idzie, to chyba lepiej nie.
Dobra, nie, nieważne, nieważne. Nie.
No, zostajmy przy tych duosach.
Na górze?
Był na górze.
No co ja mam?
Chwilę temu był na górze.
Tak średnio mam go jak chciałem. Jak był na górze, to możemy mu dojazd taktyczny, taktyczny dojazd zrobić. A uciekł. Nie, nie jest już na górze. Przynajmniej on. Tu. Ja nie widzę.
Leży.
Leży?
Tak.
Zremizuj, zremizuj.
Dobra.
Kogo zabiłeś?
Obu.
Wow. Nieźle, to idź na górę, remiza, ja pójdę do tego. Ty, oni pełnie, w pełni uzbrojeni byli. Ja to właśnie... <laughs> Na tym ta gra polega. Resztę?
Wiesz, ile ja celowałem w tego typa? Kurde, tak mi latał ten celownik. Nie mam pojęcia czemu.
Tylko zrzutów nie mieli jeszcze tylko. To masz e, torbę z tym.
Mam, mam, mam. E, na te, na pancerze, ale już mam full pancerze. System trofi nawet mieli, skurkowańce.
Na górze?
Ta.
Tam na górze to się przydaje, wiesz? Bo... A z czego ty strzeliłeś?
Ja mam... Boże, to jest chyba H D R. Mi się wydaje, że to H D R jest. No, to co ja mam.
O, z H D R to trzeba się skupić, żeby to siadło.
No strasznie, chłopie, no. Na filmiku, na filmiku będą jaja, no chłopie, chyba ja z pięć, pięć prób miałem takich, że nie.
Bo ja z kara to wiesz, przycelowuję i by.
I guzik, nie? Dawaj, może...
Mocno, mocno. No to idź kupuj, a ja ten. Ja zaraz, zaraz dojdę, zobaczę te jakieś fajne kontrakty. No.
Może nie. To jest najbliższy cel chyba. O kurde, gdzie ty ten rzut dałeś? Tutaj?
Mhm. Da się.
Trzeba uważać, bo on się do, do góry nogami walał.
Spokojna twoja rozczochrana, Arturku.
Dobra, ja wezmę sobie... To jest duch, to jest duch. Dobra, to ja wezmę taki zestaw.
Ja też teraz z duchem.
Czekaj. Nie wiem, jakoś tak... Tą którą miałem, taka fajna była. Ja to już ani razu nie strzeliłem w niej.
Ja mam bez, ja mam bezpa, mam maskę.
Ja mam nalot z tego typu. Dobra, ja idę do tego drugiego zrzutu i sobie wezmę jeszcze swoją drugą.
No dobra.
No są na sklepie ten. To ty. Też mam już ten, ten piękny kolor. Dobra, ja wychodzę przy pociągu.
Spoko.
Bo... Teraz. Się wydaje, że są na dole.
Są w tym łączniku. Hmm? Albo górą można iść.
A no schody są.
Dobra, czekaj, odpalę bezpa.
Czyli tych nie ma na radarze. I na czujniku też ich nie będzie. No to... Ty, ale to jest wejście na górę. Dobra, ja wejdę na górę, nie wiem. Dobra. Zaznaczyłeś, tak? Oni byli w ruchu, czy...
Czekaj, czekaj, po kontrakt podjedziemy inny. Dawaj, dawaj, yy, po kontrakt.
No.
Jak już coś robić, to lepiej na kontrakcie, jak już się chcemy tłuc. Kto wie? Może dla tych samych.
No wychodź. Jest, jest, jest.
Rundkę zrobił wokół. Jak drive-thru, prawdziwe.
No.
Robisz rundkę wokół i załatwiasz co trzeba.
Tak, trzeba pod kogoś podjechać, nie ma gdzie zaparkować. No to robisz wokół rundkę i jest. Gdzie jest ten samochód spodem?
Pod spodem, no.
No byłaś na górze. Przyznam.
Ja będę samochodem ich wabił. Więc jak cię nie zauważę, to... To luz. Nie widzę ich. Snajper. Od, siedzą przy... Po, po lewej stronie. Po, po lewej stronie tego. Jeden albo dwóch. Ale poczekaj, bo od drugiej strony pójdź. Jednej, od jednej strony idź, ja będę do... O kurde. Musisz podejść od jednej strony, bo od drugiej tej, tak? Ktoś mnie powalił, ale to nie oni. Z góry. A! Z góry mnie gościu powalił.
Skąd z góry?
No kurde... Nie wiem, nie interesuj się. <laughs> Szczerze, nie, nie mam pojęcia.
A na kamerce ci nie wyszło?
No, no wiem, no na górze, kurde, po prawej stronie, jak masz tą drogę, no. Nie wiem, jak ci to wytłumaczyć bardziej. Dwóch gości na prawej...
Oznacz mi jakiś sklep.
Ja jeszcze w Głagu jestem, spokojnie.
A, spoko.
Hu, hu. Easy. Granat wykrywający to jest potęga. Dobra, lecę do ciebie. Masz jakąś broń?
Nie, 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 nie leć do mnie.
No to nie lecę do ciebie. To gdzie lecieć? Tu masz dwóch gości. Przemieszczają się w stronę.
No gorzej, że przed sobą też mam dwóch. Tutaj. Albo przynajmniej jednego, bo mnie obił strasznie.
Jak nie chcesz, żebym u ciebie lądował, to wyląduję na tym.
Weź wyląduj tam, gdzie fura jest jakaś.
A, przy furze powiadasz? To za późno. Parabola mi się zmniejszyła trochę.
Bo ja mam kurde kasy, to bym ci kupił co trzeba, tylko że no... Ciężary, bo ja jestem w takiej sytuacji, że... No kurde, dygam trochę.
To jest, żebym po ciebie przyjechał, tak? Oznacz mi jakiś samochód jak najbliżej mnie. To jest najbliżej? I tak daleko. O, tu coś jest. Kilo. O, kilo to chyba dobra broń.
Mhm. Widziałem go, jak zeskakiwał, tylko niestety.
Aha. A jak zaskakiwał, no to... To jest gdzie indziej. Masz full amunicji?
No mogę ci trochę odpalić.
Jaką, jaki masz rodzaj brońki?
Mm. Co mam? Ten, mam grała i tego H D R-a.
H D R?
No tego...
A, tylko zostawić H D R sobie.
No.
On zrzutu z oleja, gdzie jest?
Tam były typy.
O Jezu, ile typów. Tak, to ja wiem, to ja nawet ich oznaczałem. To. Ląduje na zrzucie gdzieś. Jest, przy ściance. Jak możesz go ściągnąć, to mogę go ściągać, zobacz. Poszedł do budynku raczej. A, to nie. Jest tutaj blisko.
Tak jest. Leży, trupa mamy. Na miejscu. Nie.
Dobra, weź mi rzuć amunicji trochę. Normalnej. Dobra, dobra, dzięki. Ale mamy trupa, ale też można być zaraz trupami, bo jesteśmy w takim miejscu. Tu jest drugi. Za kontenerem. Nie wiem, czy gdzieś wbiega. Tu jest.
Leży.
Dobra. Ładnie, ładnie. Trzeba stąd ten iść. <clears throat> Poczekaj, ja, ja, ja go wybiorę. Dobra. On też wylądował, raczej nic nie ma.
Podnieśli się. Bo oni się tam podnieśli, tego typa, co sprzątnąłem tam przy tym kontenerze, to się podnieśli.
Ktoś się kupił. Gdzie, gdzie iść w ogóle? Tak stoję w sumie w niczym. Jak powiem ty, ty musisz wykierować tą gierkę, bo nie ma opcji, żeby... Gościu tutaj przez życie kurwa stoi. Ajajaj. Ja umrę na śmierć, już nie idź do mnie.
Kto?
<clears throat> Przy rzucie gościu był. Ja powaliłem jednego.
No to ja go zabiłem, no chłopie.
Nie, nie, inny był jeszcze. Jeszcze jeden był, jakiś inny. Dobrze nie szedłeś, bo widziałem go na, na tym tym. Ma tyle kasy, nie? I nic nie możesz wykorzystać, nie? Jest gościu gdzieś? Dobra. No i tyle to
Obaj się widzieliśmy, kurczę. Tak, no i jak widzicie, no i kurde, no to by było na tyle. Próbowaliśmy, piąte miejsce. Chyba dobry wynik. Wynik dobry, a jeszcze lepsza jest informacja dla Was, dla naszych widzów, to znaczy to, że po prostu będzie większa systematyczność na kanale. Mamy wiele ciekawych pomysłów, fajne projekty, fajne myśli. Też nie ukrywamy, że wychodzą zaraz nowe gry, także liczymy, że dalej będziecie z nami gdzieś tam sobie to oglądać i no na pewno będzie, na pewno będzie dużo fajnej zabawy.